Jezu, straszny ten odór jest. Patrzcie, tutaj wszystko tak porozstawiane, tak porozrzucane w ogóle. Kto to jest? O co chodzi? Mamy przewalone. Faktycznie w naszym domu ktoś jest. Dzień dobry widzu, witam cię bardzo serdecznie. W dniu dzisiejszym wracam do Nowego Sącza, wracam do naszej chaty po tak długim czasie. To jest niepojęte, ile mnie tam nie było. I przyznam szczerze, trochę się boję, co tam zostanę. Zostało mi jeszcze 11 minut drogi. Czuję straszny niepokój i strasznie się szczerze tego boję. Jadę tam nie bez powodu, ale z drugiej strony musicie chyba wiedzieć, o co chodzi. Posłuchajcie tego. Zima w tym roku nie bierze jeńców. Wystarczy wejść na pierwszy lepszy portal informacyjny. Nagłówki krzyczą to samo. Fala mrozów, pustostany pełne ludzi, system na skraju wydolności. Początkowo brzmiało to jak smutna statystyka. Bezdomni szukający schronienia przed śmiercią z wyziębienia w opuszczonych budynkach. Ale w ciągu ostatnich 2 tygodni narracja się zmieniła. To, co dzieje się teraz, wykracza daleko poza zwykłą walkę o przetrwanie. Najbardziej niepokojące sygnały płyną z południa Polski. Małopolska, Śląsk, Podkarpacie. To tutaj policja odnotowuje lawinowy wzrost zgłoszeń. Opuszczone domy na uboczach, altany, a nawet mieszkania, których właściciele wyjechali za granicę, nagle ożywają w środku nocy. I tu pojawia się problem, o którym służby boją się mówić głośno. Patrole, które interweniują na miejscu, coraz rzadziej trafiają na zmarzniętych bezdomnych. Zamiast nich w ciemnych korytarzach znajdują poszukiwanych przestępców, zbiegów, ludzi z wyrokami, którzy odkryli, że twój pusty dom to dla nich idealna baza operacyjna. Są agresywni, zdeterminowani i świetnie zorganizowani. Śledczy zaczynają łączyć kropki. To przestaje wyglądać na chaos, a zaczyna przypominać precyzyjny plan. Pojawiają się doniesienia, że za falą dzikich lokatorów może stać jedna zorganizowana grupa przestępcza. Wykorzystują zimę jako zasłonę dymną. Przejmują kolejne budynki, tworząc sieć kryjówek, o których nikt nie ma pojęcia. Pytanie brzmi, do czego ich używają? Odpowiedź na to pytanie próbował poznać Marek. 2 dni temu pojechał sprawdzić dom po rodzicach na obrzeżach jednego z miast na południu. Sąsiedzi widzieli tam światło. Marek wszedł do środka sam. Dziś Marek leży na oddziale intensywnej terapii. Pobicie było brutalne i metodyczne, ale to, co zeznał po odzyskaniu przytomności, wprawiło policjantów w osłupienie. Niczego nie ukradziono. Telewizor, gotówka, biżuteria, wszystko zostało na miejscu. Napastnicy nie byli złodziejami. Oni czegoś szukali w samej strukturze budynku. Na ścianach w piwnicy technicy znaleźli wydrapane, dziwne symbole, a podłoga była rozkuta. Podobne znaki zaczynają pojawiać się w raportach z innych miast. Cokolwiek ta grupa robi, szukają czegoś konkretnego i są gotowi zabić, by to znaleźć. Dlatego policja apeluje, jeśli masz nieruchomość, w której cię dawno nie było, zwłaszcza na południu kraju, zachowaj najwyższą ostrożność. Jeśli widzisz naruszoną kłódkę, ślady na śniegu albo dziwne znaki na elewacji, nie wchodź tam pod żadnym pozorem. Wycofaj się. W środku mogą być ludzie, dla których twoje życie jest przeszkodą, którą łatwo usunąć. Wezwij służby i módl się, żeby przyjechali, zanim zapadnie zmrok i będzie za późno. No właśnie, więc jak sami słyszeliście, sytuacja nie jest ciekawa. Trochę się tego boję. Jestem sam, nie ma ze mną Łukasza, nie ma ze mną Grzesia, nie mam pojęcia, czegoś tam spodziewać, ale z drugiej strony nie przesadzajmy, to przecież to jest nasza chata, jest wiele domów bardziej opuszczonych. Kto by się do takiego czegoś włamywał, czy jakkolwiek miałby jakieś niecne zamiary. Ale mam nadzieję, że tak jak ja się cieszycie, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subujcie ten kanał i obczajcie wcześniejsze filmy, co tam się odwaliło, bo wtedy zrozumiecie, czemu aż tyle mnie tam nie było. I ciekawe, co tam nie zostanie. Oj, stęskniłem za tym miejscem, mega się stęskniłem, uwielbiam te okolice, będziemy się dobrze bawić. Do zobaczenia, yo!
Myślę, że to miejsce dobrze znacie. Tak jest, wróciliśmy tu po naprawdę długim czasie. Brama się otwiera. Wszystko wygląda w miarę w porządku, co nie? Więc tutaj tak na tą sprawę może mogę już wracać? Nie, nie, dobra, zobaczmy chatę, wejdźmy sobie, spędźmy miło ten dzień po prostu. Brama zamknięta. Trzeba tutaj zauważyć, że chłopaki zamknęli bramę. Jak dobrze wiecie z naszych filmów, z tym zawsze były problemy, umówmy się, tak? Okej, ale garażu się nie udało domknąć. No niestety garaż, kuźwa, no nie udało się go domknąć. No cóż, mówi się trudno. Wracamy na stare śmieci. Ej, dobra, nie ma co gadać. Tu jest zarąbiście, mega ładnie, patrzcie na ten widok, no po prostu fenomenalnie. Klucze, właśnie klucze. Oj, widzowie, dobrze wracać do domu. Tak czy siak, mam nadzieję, że jest w miarę ogarnięte. Czemu nie ten klucz? Wybaczcie, zdarza się czasem po prostu. Widzicie, trochę kluczy mam. Wy też pewnie macie taki pęk kluczy, że nie wiadomo ile i nie wiadomo co do czego. Ej, czemu on nie pasuje? Patrzcie. To jest na 100%, na 100% to jest klucz do tej chaty, nie? Patrzcie, on w ogóle jakby nie wchodzi? Nie rozumiem totalnie, co tu się stało, w sensie... Okej, były zamki zmieniane. O co chodzi w ogóle? Strasznie, strasznie jakoś dziwnie. Jeszcze tutaj te rzeczy tak zostawione. Jakby ja wiem, że Łukasz tutaj był, ale co to ma być w ogóle? Jezu, obrzydlistwo. Strasznie, strasznie dziwnie, ale tam jest mój pokój. Oh man, nie mogę doczekać, aż tam wreszcie dostanę, tylko... No właśnie, muszę się tam dostać, bo nie wiem czemu, ale klucza. Ale nie mogłem przecież wziąć złego klucza. O co chodzi? Chyba że... Nie, no dobra, nie przesadzajmy. Nie będę się włamywał sam do własnej chaty. Nie róbmy sobie jaj, okej? Dzwonię do Grześka. No nie zgadniecie. Ani Grześ, ani Łukasz nie odbierają telefonu. Nie mam pojęcia, co tutaj się dzieje, ale muszę się jakoś dostać do tej chaty. Nie, no to są jakieś jaja. Czemu ktoś tu wymienił zamki w mojej chacie i nikt mnie o tym nie poinformował? To już przechodzi ludzkie pojęcie.
Wracaj, skąd przyjechałeś.
Ty, ale w sumie, bo teraz na to wpadłem, widzu, że tak na dobrą sprawę, jak mam pilota od bramy, to mogę też, nim tak na dobrą sprawę, otworzyć tą bramę, dokładnie tak! Let's go, dobra, nie wejdziemy drzwiami, ale wejdziemy garażem, jeżeli tamte drzwi będą otwarte, a oni te też są zamykane. Ale dobra, plus jest taki, że jednak nie muszę wracać. Jego, jak się wszystko w sekundę zmienia. Tutaj się cieszę, że przyjeżdżam. Tutaj nagle się nie dostanę. Tutaj się jestem. Ech. No... Wiecie co? Ja wielu o chłopakach mogę powiedzieć. Najczystszymi osobami na świecie to oni nie są. Porządku może najbardziej w świecie nie trzymają, ale to już naprawdę przychodzi ludzkie pojęcie. Co to w ogóle jest? Jezu, straszny ten odór jest. Patrzcie, tutaj wszystko tak porozstawiane, tak porozrzucane w ogóle. Tutaj?
O co chodzi w ogóle? Ej, strasznie, strasznie to wszystko jest dziwne. Nie wiem, totalnie nie tak zapamiętałem to miejsce i szczerze spodziewałem się, że jakiś tak inaczej tutaj będzie. Ale dobra, no mniejsza o to, to jest aż dziwne przecież. Ja rozumiem, że tutaj nigdy jakiegoś mega porządku nie było, ale... No nie, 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 tak to tutaj nigdy nie było. W ogóle strasznie tutaj śmierdzi, nie wiem czemu. Nie wiem, czemu tu w ogóle są jakieś rzeczy. Przecież tak na dobrą sprawę, nikt normalny nie trzyma swoich rzeczy w garażu, tak? Ja rozumiem, że okej, no trzymamy w różnych miejscach, ale... To? Kogo to może być? Patrzcie, jakieś pozostałości po jedzeniu tutaj w ogóle? Przecież nikt normalny tutaj w garażu nie jadł w ogóle. Ej, widzowie, w ogóle nie uwierzycie, co zauważyłem tutaj. W chmarze tych wszystkich syfów tutaj, nie wiadomo w ogóle czego i tak dalej. Patrzcie, co tu jest. Nie wiem, czy jakiś z was, jakiś legendarny widz w ogóle wie, z jakiej to jest serii i z czego to tak na dobrą sprawę się wzięło, skąd to się tutaj znajduje, ale naprawdę, jak ktoś z was pamięta, to koniecznie napiszcie w komentarzu, jak ta seria się nazywała, czy jakieś odcinki kojarzycie. Ojejku, dużo wspomnień, ale tak czy siak, dziwne rzeczy, bardzo, <laughs> bardzo dziwne rzeczy są w tym miejscu, naprawdę.
O nie, o tym nie pomyślałem. Muszę się tym zająć.
Plus jest taki, że drzwi są otwarte. Dobra, oficjalnie wreszcie wróciłem. Let's go! Wreszcie wracam na chatę. Oj, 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 się stęskniłem za tym miejscem normalnie. Się stęskniłem. Jejku, tutaj... Patrzcie na to, jaki tu jest... Co to ma być w ogóle? Skąd to się tutaj wzięło? Ej, no przysięgam, ostatni raz jak tu byłem, nic takiego nie było, ale patrzcie, jaki wielki ten jest. Ale patrzcie, jak to w ogóle wygląda. Co to ma być? I przede wszystkim o co chodzi? Bardzo mi się nie podoba, że ani Łukasz, ani Grześ mi o to nie powiedzieli, ale... Czemu tutaj w ogóle? Skąd? I nie wiem, mega, mega dziwnie. Tutaj, o! Te buty! Pamiętam, jak chłopaki to robili. Jejku, nagrywali ten odcinek miesiące, po prostu miesiące, wiecie, odchodzi godziny. O, cholera jasna, sprzętu niewiele zostało, wzięli ze sobą. Tutaj w ogóle są wieszaki, jakby... Ja wiem, że my mieliśmy dużo różnych stroi i tak dalej, ale w tym miejscu wieszaków nigdy nie było, więc strasznie, strasznie... Dziwne to wszystko, w sensie jakby kartony jeszcze tutaj? Totalnie się tego nie spodziewałem w ogóle. Tutaj w ogóle jest ten obraz, przecież to chyba był Łukasza w pokoju, coś takiego? Ale jaki ma ten, jakiego chaina miał? Ej, tego chaina nie miał na 100%. Nie no, co jak co, ale Łukasz zadbał. Łukasz zadbał, Łukasz to ma styl. Ej właśnie, i w ogóle, nie wiem czy pamiętacie, ale miałem problem, żeby otworzyć te drzwi. I patrzcie, jest klucz inny tutaj. Ej, ten działa klucz. Przysięgam, to jest inny klucz. Ja nie miałem takiego klucza, przysięgam, patrzcie na to. Jak sobie tutaj położymy, na klapku bożym, położymy sobie tego klucza i tego klucza, zobaczcie. On jest dwa razy większy. Nie wiem czemu, ale zostały zmienione zamki w tym domu po prostu. Zostały zmienione zamki i teraz... No tak, teraz jest otwarte. Ten klucz... Nie wiem w ogóle, czemu ktoś go zostawił tutaj. I czemu ktoś go zostawił od środka w ogóle klucz. Przecież normalnie, jak się wychodzi z chaty, no to się nie zostawia przecież klucza, jakby na to nie patrzeć w środku. Tylko wychodzisz, bierzesz klucz ze sobą i zostawiasz go, wsadzasz sobie do kieszeni i se idziesz, chłopie, nie? A tak to?
Ej, dziwne to widzę w ogóle. Bardzo dziwne. Ale nie, no teraz... No teraz wszystko śmiga. Ciekawe, czemu i po co ktoś w ogóle tu wymienił zamki i czemu mnie o tym nie poinformował, ale to już mniejsza sprawa. Strasznie zgłodniałem od tego wszystkiego, bo już bez jaj. Ile tak na dobrą sprawę tu jechałem, to głowa mała. O kurde. Czemu w kuchni są po prostu kartony? Jakby ja tego totalnie nie rozumiem, co się dzieje w tej chacie. Czemu chłopaki te kartony w ogóle przynieśli? Nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest jakaś tapeta w ogóle? Jakieś jaja tutaj są. Ciekawe, czy jest cokolwiek do jedzenia. Mam wrażenie, że może być z tym... Uuu, ej, szczerze mnie to zaskoczyło, bo na przykład, że tu będzie dużo różnych rzeczy, a jest posprzątane, tylko że no jednak nic nie ma, więc to jest dosyć, dosyć, dosyć dziwne. A tutaj? Nie no, to już jest jakiś hit. To już jest jakiś hit, że chłopaki przygotowali sobie żarcie, normalnie chcieli zjeść i wzięli i tak po prostu zostawili. Nie no, to już jest jakieś nieporozumienie, ale te kabanosy... Ej, one są jakby totalnie, wiecie, jeżeli coś takie jest zleżałe, jak na przykład kabanosy by długo leżały, to byłyby takie twarde. A te? Ej, te tosty są normalnie ciepłe. Ej, bez kitu ktoś właśnie... Ej, jak to możliwe, że... Czemu one są w ogóle ciepłe? Jak to jest możliwe? Jeszcze kapusta kiszona? Przysięgam, nikt nie je kapusty kiszonej w ogóle. I co to jest jakaś konserwa z jakimiś wschodnimi w ogóle... Co to było? O cholera. Ej, słyszeliście to, co ja? To nie może... What the fuck? Co to w ogóle było? Kto to jest? O co chodzi w ogóle? Czemu? Co to ma być? Kto to jest? I skąd on się wziął w naszym domu? Przecież... On poszedł w ogóle do salonu. O co tu chodzi, widzu? Co to ma znaczyć w ogóle? Czy on z kimś tam rozmawia? On chyba nie jest sam jeszcze w ogóle. Co tu się dzieje? Nie wierzę, to prawda jest. Faktycznie w naszym domu ktoś jest. Sami widzieliście, to nie wydawało mi się, przysięgam. Nie wydawało mi się, tylko naprawdę ktoś jest w naszym domu. Widzowie, ja szczerze byłem wręcz przekonany, że te brednie o tym, że ktoś w ogóle tu może być, że tak na dobrą sprawę te plotki o tym, że ludzie faktycznie szukają jakichś schronień na zimę. A tutaj okazuje się, że faktycznie sami widzieliście, ktoś tu był. Grześ, a nie Łukasz nic mi o tym nie mówili. Nie mam pojęcia, dlaczego mi to nie powiedzieli. Muszę do nich jak najszybciej zadzwonić. Tylko nie odbierają tutaj, no to co ja mam zrobić? Jestem najgorszy, że jestem tutaj totalnie, totalnie sam. W dużym skrócie mamy przewalone, nie mam pojęcia, co teraz robić. Bo co, jak przecież on poszedł tam do salonu, ja nie mogę teraz jakoś tutaj wyjść i wyjechać po prostu. Słyszeliście to? Nie gadaj. O fuck, o fuck. No to mam przewalone, widzowie. Chowam się tutaj. To jest możliwie najgorszy pomysł. To jest najgorszy pomysł, bo stąd w ogóle, ale to w ogóle nie mam jak uciec w razie czego. Czego od nas chce? Może to jest jakiś po prostu przyjazny typ i powinienem z nim normalnie pogadać? Nie wydaje mi się. Totalnie nie wygląda jak jakiś przyjazny typ. Nie mam pojęcia. O nie. On tu chyba idzie. Tylko nie to.
Nie. Widzowie, nie wiem, co robić. Napiszcie kończę w komentarzu. Mamy przewalone.